Dzień dobry, dzień dobry, witam Was ciepło w kolejnym filmiku. Dzisiaj filmik z cyklu Kilka dni, kilka stylizacji. Chociaż tak jak zawsze ja mam trochę takiej, wiecie, wątpliwości, czy rzeczywiście e, można to nazwać stylizacjami. To są po prostu zestawienia ubrań, które noszę, no ale jest, ubranie jest, buty są, inne dodatki są, <laughs> także myślę, że można także pod stylizację to podciągnąć. Tak jak zawsze takie filmy, kiedy robi się już ciepło na dworze, nagrywam bezpośrednio w, tak jak je noszę, czyli zobaczycie tutaj z mojego weekendu majowego różne zestawienia, no ale też z te, takich dni, kiedy było już chłodniej, bo ten maj szykuje nam się podobnie jak marzec, w którym zawsze jak w marcu, jak garncu, czy też kwiecień, plecień, co przeplata trochę zimy, trochę lata. Zobaczymy, jaki maj też będzie. No ale to jest tak jak w życiu, słuchajcie, różne rzeczy tutaj nas czekają i różne rzeczy ze sobą się też y, przeplatają. A jeśli chodzi o ubrania, to wszystkie rzeczy już wcześniej widziałyście na kanale. Nie jestem pewna, czy widziałyście już to suki-, tę sukienkę, ale chyba tak. Ja ją kupiłam dwa lata temu, albo trzy lata temu, ale pamiętam, że w zeszłym roku prawie jej nie zakładałam, chyba raz tylko ją miałam na sobie. No a tutaj dzisiaj wychodzimy zaraz i myślę, całkiem fajna kiecka, także dobrze się też w niej czuję, myślę, że też nie najgorzej wyglądam, także tak to będzie. Aha, jedną właśnie stylizację, właśnie to, co, co w tej chwili mam na, na sobie, pokażę Wam tutaj w, w mieszkaniu, ponieważ idziemy teraz do a, znajomych. No i oczywiście z oczywistych względów tam nie będę nagrywała. Ja absolutnie nie przeszkadzam nigdy, nie wybieram tutaj mikrofonu, nie nagrywam nikogo z partyzanta, także tam już mamy pełen luz, swobodę i dyskrecję. Okej, czyli już teraz nie, zak-, nie przedłużam. Zapraszam Was do chwili relaksu, mam nadzieję.
Drive the same roads every day. We both get there our own way. Thistle and an apple tree. How different two souls can be. But we both grow from the same sorrow. If we both know we'll be together tomorrow. I can be like a tree in the wind. Same old roots, but I can bend, turning to understand and sway together.
아, 하야야, 따라란 따란 따라야. 아, 우, 따란딴따라야. 비가 내리면 자연스레 너를 떠올려 따스해지니까. Don't know how I can explain. 하루 종일 네 생각이 간절해 낯설어. 나 왜 이런 걸까. You're the cure to all my pains. 널 좋아하나 봐. 날.
Little light on my life, little sun in my sky. Together each day, we laugh and we cry. Come rain or come shine, come trouble and strife, I will be right there, little light of my life. It's an old cliche, one everyone has heard, how it changes your life, that delivery bird. But what can I say? I've learned that it's true. After nine months of waiting, along came you. Little light of my life, little sun in my sky. Together each day, we laugh and we cry. Come rain or come shine, come trouble and strife, I will be right there, little light of my life.
Mam nadzieję, że dzisiejszy filmik Wam się podobał. Ja zachęcam Was także do kolejnych filmików w przyszłym tygodniu. Nie wszyscy może wiedzą, a bardzo wiele osób odebrało to bardzo dobrze, że pojawiły się w moich vlogach też takie rozważania dotyczące emocji. Ja się bardzo cieszę, że spodobały Wam się te filmy. Ja też nagrywam je z wielką przyjemnością, no bo mogę tutaj też uaktualnić moją wiedzę, mogę też te emocje poddać refleksji, troszeczkę im się przyjrzeć już sama dla siebie, z mojego punktu widzenia, także robię to z wielką przyjemnością. Mieliśmy już radość, a mieliśmy zazdrość, no i najprawdopodobniej w czwartek przyjrzymy się zachwytowi, a emocji, która, którą czasami doświadczamy, która okazuje się, że jest bardzo ważną emocją w naszym życiu. Jak zawsze pytam Was o to, która stylizacja podobała Wam się najbardziej, a ja na ten kolejny tydzień życzę Wam słońca wewnątrz i zewnątrz, dobrych ludzi wokół Was, bo to jest ogromna siła dobroci, czystości w sercu. Trzymajcie się. Do zobaczenia następnym razem.